Siema, to ja, Dawid Herer. <clears throat> I dzisiaj wam pokażę całkiem nową grę o nazwie Bushido Bear. To jest gra, która niedawno wyszła. Na systemie iOS było już od niedawna. Co ja zrobiłem? Dzisiaj wam pokażę po prostu prosty gameplay. Tu mam jeszcze pierwszy świat. Dobra, zaczynamy. Aby atakować, musimy przesuwać naszą figurką. Ale musimy potwory tylko mieczami dotknąć, widzicie? Tam widać jeszcze miecze i pach, bo jak dotkniemy je nami, to zginiemy. Natomiast jak zginiemy i mamy na przykład dwa misie odblokowane, to możemy jako ten drugi. Jak mamy więcej, ja niestety jeszcze nie mam, to możemy też jako więcej misiów kontynuować. Na przykład mieć już 3 kontynuacje. W takich momentach musimy zbierać kluseczki, by dostawać bonus punktów. Jak mamy przeciwników, którzy strzelają strzałkami, to musimy po prostu gdzieś klikać, żeby nasz miś się ruszał. No i tak wygląda ta nowa gra Bushido Bear. <clears throat> Powiedzmy, no nie wiem, może napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił tego serię, to wtedy będzie więcej odcinków z serii Bushido Bear. Dobra, to nara!